Maćku, ty w meczach derbowych wcielałeś się w postać niesamowitego walczaka. Powiedz, co o tym przesądzało? Twój charakter, czy też chęć pokonania rywala?
Na pewno chęć pokonania rywala, ale, ale tak jak mówi się o sowieckim charakterze, jak się wychodzi na boisko, to na śmierć i życie. No, a jeszcze mecz derbowy, no to wiadomo, że e, wymagał jakieś tam emocje, adrenalina zawsze była na wysokim poziomie. No, no, i, no i tak się działo. Często się nie kończyło tych meczy, ale, ale często, często się też wygrywało. No i to była ta satysfakcja.
dziewięćdziesiąty szósty rok, na zawsze pewno w pamięci. Pasiaki wygrywają jeden do zera, a gola strzela nie kto inny jak właśnie Bilu. Obrazy sprzed lat wracają przy takich okolicznościach?
Czasami tak, czasami jest fajnie, fajnie sobie to powspominać też z kolegami z boiska. No ale tak jak mówię, no, te mecze derbowe naprawdę były, były, miały swoją, swoją tą temperaturę. No ale nie ma tej ter- temperatury tak jak na Wyspiańskiego. No, na tym miejskim no, gra się jak się gra, no boisko jest zielone, bramki dwie, ale, ale jednak Wyspiańskiego to Wyspiańskiego.
Święte wojny zawsze były bardzo energetyczne, tak jak mówisz. Myślisz, że w temacie tych osiemdziesiątych dziewiątych derbów tą medialność podkręca wynik z pierwszego spotkania, kiedy to Resovia wygrała?
Na pewno tak, no na pewno tak. Fajny był mecz. Nie byłem osobiście na stadionie, ale, ale oglądam go w telewizji. Później byłem też na stadionie troszkę się pocieszyć z kibicami. Fajny mecz, fajne przeżycie, fajny wynik przede wszystkim dla kibica, bo, bo siedem bramek w takim meczu no, chyba się nieczęsto zdarza, a, a wydaje mi się, że się nie zdarzyło jeszcze. No i przede wszystkim no, zwycięstwo Resovii, no, to jest, to jest miód na serce.
Obserwujesz młode pokolenie graczy występujących w Resovii. Wyobraźmy sobie taką sytuację jako trener. No właśnie, w jaki sposób mógłbyś zmotywować piłkarzy przed takim meczem?
Trudno, trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że y, mogę to powiedzieć na swoim y, przykładzie. Przed takim meczem nie trzeba było nas zmotywować. Trener wchodzi do szatni, kiwnął głową, bądź coś pokazał, powiedział, powiedział skład i, i wychodziliśmy i dawaliśmy z siebie sto procent, może sto dwadzieścia nawet, a y, nie zawsze to wychodziło, no ale, ale tak jak mówię, no przed takim meczem nie trzeba się motywować.
Wiele wskazuje na to, że na trybunach zasiądą li tylko i wyłącznie sympatycy Resovii. Czy taka absencja po drugiej stronie wpływa jakoś na piłkarzy grających podczas tego spotkania?
Wydaje mi się, że to nie jest nasza sprawa. My gramy jako gospodarz, tamtym razem graliśmy jako gość. Warunki, podejrzewam, były podobne teraz, jak i, jak i, jak i wcześniej.
Umówienia jakieś włodarze klubu były takie, a nie inne, także, także nie wiem, trudno mi cokolwiek na to odpowiedzieć. No. Chciałbym, żeby Resovia wygrała i tyle.
Jakie złote myśli przyświecały zawodnikom, sztabowym, szkoleniowym za twoich czasów, kiedy przystępowaliście do tych spotkań derbowych?
Kurka wodna, trudno to, w, kurka wodna właśnie takie, takie, takie to powiedzenie pewnego trenera, ale e, e, ciężko sobie cokolwiek przypomnieć, ale to tak jak mówię, no ten mecz jest taki, a nie inny, no jego się gra na przysłowiowej żyle i złote myśli wydaje mi się, że to nie wchodzą jakoś w grę.
Z Markiem Kramarzem mieliśmy okazję rozmawiać o derbach dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. Wówczas zagraliście w trykotach absolutnie retro, ufundowanych przez jednego z sympatyków Resovii ze Stanów Zjednoczonych, bądź co bądź. Powiedz mi, jak ty wracasz pamięcią do tamtych czasów?
No fa- fajne czasy, to był mój pierwszy mecz derbowy. Troszkę ciasne te koszulki były, ciężko było się w nich oddycha, oddychało się w nich ciężko bardzo, no ale, ale jakoś poszło do przodu. Pamiętam, wygraliśmy trzy dwa wtedy e, po fajnym meczu. No super, no super, no. Co, teraz mogę tylko pozazdrościć tym, którzy grają, e, grają teraz w Resovii, że, że mogą grać przy takiej publice, na takim stadionie, może nie na takim, ale przy światłach i, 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 i no, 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 tylko grać.
Maćku, właśnie wyprzedziłeś moje pytanie, bo miałem ochotę właśnie zadać ci um, tą kwestię związaną z epoką, w której występowałeś, bo bądź co bądź, czasy poszły do przodu, skok technologiczny, mamy systemy V A R, zupełnie inne szkolenie. Czy czasem tego nie żałujesz?
Może troszkę żałuję tego, że nie mieliśmy takich warunków, jak teraz mają, bo, bo warunki do treningu i do meczu no, no są rewelacyjne. Naprawdę tylko, tylko tyle grać w piłkę i nic więcej. No za moich czasów, może to tak troszkę źle zabrzmi za moich czasów, ale, ale wcześniej no, no, no było to jedno boisko, była, była ta taka mała szatnia, czasami nie było wody, czasami nie było światła, no ale tak jak już zaczynaliśmy o tym resowiackim charakterze, był to, było, było to w nas i, i nie przeszkadzało nam, że nie było światła, że nie było prądu, że nie było ciepła, że nie było wody. Po prostu się wychodziło, grało, trenowało.
Na koniec, Maćku, twój typ na zbliżające się osiemdziesiąte dziewiąte derby Rzeszowa?
No wiadomo, że, że chciałbym, żeby, żeby Resovia wygrała. E, po fajnym meczu, fajnym dla, dla kibiców. E, podejrzewam, że może dwa jeden.
Okej, tego się trzymajmy. Maciej Biliński wraz z nami. Dziękujemy serdecznie, że byłeś w Resovia T V.